Na antenie Radio Fama miało być coś dla wszystkich fanów dwóch jednośladów, dwóch kółek i będzie. U mnie w studiu goście Arkadiusz Szymański i Łukasz Przybysz, czyli ludzie na co dzień zajmujący się gdzieś motocyklami, bądź mający dużą styczność z tymi pojazdami. Mówi się, że ludzie, którzy robią to, co lubią, się nie męczą. Jak to jest z wami?
No, myślę, że jest w tym 100% prawdy, albo przynajmniej 99%. Oczywiście są jakieś drobne wyjątki. Motocyklami zajmuję się zawodowo od około 10 lat. Jestem instruktorem nauki jazdy, zajmuję się szkoleniami motocyklowymi w Ośrodku Szkolenia Kierowców Autobis w Tomaszowie. A także zajmuję się mechaniką motocyklową na co dzień, więc jakby to powiedzieć, zajmuję się tym tematem przekrojowo, tak? Jest to moja pasja, jest to moja praca, więc na pewno łatwiej jest mi robić coś, co bardzo lubię, tak? Trzeba przyznać, że chodzę do swojej pracy z reguły z przyjemnością. Chcę się wstawać.
Od razu widać człowieka szczęśliwego. Łukasz?
Dla mnie motocykl to... Ja jestem przede wszystkim motocyklistą, hobbystą, tak? Dla mnie to jest hobby, odstresowuje.
Czyli forma późnej po pracy rozluźniania się.
Tak, bardzo, bardzo.
Jednym słowem motocykle wasze życie. Gdzieś to się równa, tak?
Tak, na pewno, na pewno.
Na drogach gdzieś mamy już kwiecień, co prawda, tych motocykli jest coraz więcej. Czy ten sezon motocyklowy już się rozpoczął? Czy tak oficjalnie jest otwarty i, nie wiem, szlaban podniesiony dla wszystkich?
Dziś trudno powiedzieć, kiedy tak naprawdę zaczyna się sezon motocyklowy. Jesteśmy o tyle w fajnej sytuacji, my jako motocykliści, że w Polsce na dobrą sprawę od wielu lat nie ma tak zwanych prawdziwych zim. To powoduje, że jest grono motocyklistów, którzy nie odstawiają swoich maszyn jesienią do garaży, nie zimują tych motocykli, tylko po prostu cały sezon, korzystając z dobrej pogody, kiedy nie ma deszczu, śniegu czy siarczystych mrozów, po prostu tych motocykli używają dla przyjemności albo nawet jako środków codziennego transportu, tak? Natomiast oczywiście coraz więcej pojawia się nas wtedy, kiedy przychodzi wiosna, pojawiają się temperatury powyżej 10 stopni Celsjusza, takie temperatury, gdzie można z przyjemnością tego motocykla używać. No i pojawiają się też pewne niebezpieczeństwa, tak, związane z tym, że jesteśmy po zimie troszeczkę w cudzysłowie zardzewiali. Mamy kilkumiesięczną przerwę, przynajmniej niektórzy z nas, ci, którzy te motocykle zdecydowali się zazimować, a dodatkowo kierowcy samochodów odzwyczaili się, można powiedzieć, od naszego widoku na drogach, więc Szczególnie tutaj apeluję do wszystkich rozpoczynających w ciągu ostatnich kilku tych najbliższych ciepłych dni sezon motocyklowy o szczególną ostrożność, dlatego że początek sezonu jest to ten okres roku, kiedy najłatwiej o jakieś nieprzyjemne zdarzenie.
O takich rzeczach właśnie jak przygotowanie motocykli czy jakieś rady dla kierowców na pewno jeszcze powiemy w dzisiejszej audycji. Teraz chciałem się skupić na tym początku właśnie, czyli oficjalnym otwarciu, bo wiem, że z internetu głównie, że są jakieś takie typowe otwarcia sezonu w Łodzi, w Częstochowie, w Opocznie. Gdzie rusz? Czy to jest jakiś taki rytuał, że jedziecie na to otwarcie i wtedy, nie wiem, czujecie się lepiej, <laughs> bezpieczniej na drogach?
Powiem tak, może cofnijmy się parę lat wstecz. Dziś motocyklistów na drogach mamy bardzo dużo. Ta społeczność się nam bardzo mocno i dobrze, tak uważam, rozrasta. Więc razem z rozrostem społeczności motocyklowej, z przybywaniem coraz to nowych adeptów tego sportu, mamy coraz więcej imprez, coraz szerszą ofertę skierowaną właśnie do motocyklistów. Jeżeli chodzi o imprezy związane z oficjalnymi otwarciami sezonu motocyklowego, no to mamy w Polsce dwie takie duże imprezy inaugurujące sezon motocyklowy. Jedna jest w Warszawie na Bemowie, terminu dokładnie nie znam, natomiast już bardzo niedługo, bo pojutrze, czyli w sobotę, rozpocznie się inauguracja sezonu motocyklowego w Częstochowie. Ostatnimi czasy właśnie to w Częstochowie jest największe otwarcie sezonu motocyklowego. Nawet zdarza się, że do 30 tysięcy motocykli tam się co roku pojawia przy dobrych warunkach pogodowych. Więc jeżeli na przykład ktoś chciałby skorzystać z takiej dużej, fajnej imprezy, no to polecam właśnie wybrać się do Częstochowy i tam spotkać naprawdę dużo braci na dwóch kołach, że tak powiem, i skorzystać właśnie z oferty gospodarzy miasta, która no, wydaje się być dość szeroka, tak? Więc Częstochowa na pewno, jeżeli ktoś nie lubi tłumu, a są tacy motocykliści, którzy lubią bardziej kameralnie przeżywać swoją pasję, to swoje oferty mają też Opoczno, Bełchatów czy Piotrków, z reguły w terminach oddalonych o tydzień czy dwa od głównego rozpoczęcia sezonu w Częstochowie, ale też są to imprezy fajne, bardziej kameralne. No i oczywiście bliżej, jeżeli ktoś nie ma czasu pojechać te 100 parę kilometrów, to tutaj w okolicy też są różne oferty, z których można skorzystać, przejechać się i zainaugurować sezon motocyklowy.
Czyli gdzieś to jest taka forma jakby rytuału.
I tak i nie, dlatego że ilu motocyklistów, tyle rytuałów, prawda? Niektórzy lubią dużą ilość motocyklowego towarzystwa, inni lubią bardziej kameralne imprezy, ja zaliczam się do tych drugich. Na motocyklu jeżdżę od 14 lat, tak? Więc kilka tych mniejszych i większych imprez zaliczyłem. No, na obecną chwilę jestem bardziej zwolennikiem imprez kameralnych. Oczywiście inaugurujemy w naszej grupie sezon, jak najbardziej. Natomiast nie będzie to ani większa, ani oficjalna jakaś tam impreza tutaj w bliższej bądź dalszej okolicy, tylko jedziemy do naszego dobrego przyjaciela Rycha pod Opole. Prowadzi on agroturystykę motocyklową, miejsce bardzo przyjazne motocyklistom. Jeżeli ktoś tutaj z naszego regionu chciałby wybrać się gdzieś na jakąś wyprawę, powiedzmy o umiarkowanej odległości, to 230-240 km od Tomaszowa znajduje się miejscowość Brzezina, to jest w województwie opolskim i tam nasz kolega prowadzi agroturystykę motocyklową, miejsce bardzo motocyklistom przyjazne, które szczerze polecamy i właśnie wybieramy się w sobotnim popołudniem naszą grupą na tą kameralną inaugurację organizowaną przez naszego przyjaciela Rycha.
Właśnie tą waszą grupą, czyli grupa manewrowa Szamana, bo z tego, co rozmawialiśmy przed chwilą poza anteną, jak rozumiem, poniekąd tacy założyciele tej grupy Szamana.
Poniekąd tak.
<laughs> Co to ta grupa w ogóle jest? Czym ona jakby się zajmuje? Bo wiem też, że to nie jest żadne oficjalne stowarzyszenie, ani jakaś instytucja, ani grupa formalna.
Zgadza się. Nie jesteśmy klubem, nie jesteśmy stowarzyszeniem, a to dlatego, że chcemy jak najmniej być uwikłani w różnego rodzaju przepisy, zasady czy jakiekolwiek reguły, które by nas w jakikolwiek sposób zobowiązywały. Tak, jesteśmy luźną grupą dobrych przyjaciół, dobrych znajomych, która spotyka się wspólnie i spędza ten czas, a tym wspólnym mianownikiem jest właśnie motocykl. Są wspólne wyjazdy, są wspólne imprezy. Spotykamy się również poza sezonem, tak? W różnych okolicznościach się widujemy, oglądamy motocyklowe filmy, korzystając z gościnności członków naszej grupy. W jakiś sposób tą motocyklową pasję realizujemy w zasadzie cały rok, tak? Natomiast, tak jak powiedziałem, ani klubem, ani stowarzyszeniem nie jesteśmy. Jesteśmy po prostu grupą przyjaciół. Mamy swoje logo, mamy swoje stałe grono członków.
Są tacy, którzy nie zagrzali u nas miejsca, którym ten klimat nie odpowiadał. Są tacy, którzy przyszli, zostali, są naszymi wiernymi zwolennikami. Natomiast staramy się to realizować w imię jak najmniejszej ilości zasad i reguł, tak żeby każdy po prostu swój wolny czas i swój potencjał był w stanie wykorzystać do pracy na rzecz grupy i żeby ta praca przynosiła jak najlepsze owoce, jak najlepsze rezultaty.
Czyli w sumie każdy może się z wami zaprzyjaźnić i do was dołączyć?
Zgadza się.
Tak, dokładnie tak. Każdy nawet nie posiadający motocykla, tak, a na przykład no, po prostu frapujący się tą dziedziną może dołączyć do naszej grupy i być z nami, tak, przebywać z nami, nawet jeździć z nami w charakterze pasażera, tak.
Pasażera. Czyli jakaś dobra forma rozrywki dla wszystkich. Wiem też, że często bierzecie udział w jakichś akcjach charytatywnych, czy jakieś plany na ten rok też macie, bo w zeszłym roku była akcja charytatywna i pomoc w zbiórce krwi. To było chyba bodajże organizowane na Placu Kościuszki.
Tak, tak. To była akcja pod tytułem Motokropla. W tym roku akurat nie przewidujemy żadnych większych akcji. Ten rok przeznaczamy tylko i wyłącznie dla siebie, żebyśmy mogli po prostu poprzebywać sobą, pojeździć trochę tymi motocyklami, tak.
Szczerze powiem, w tym sezonie doskwiera nam coś w rodzaju głodu jeżdżenia. W zeszłym sezonie bardzo mocno eksploatowaliśmy się na terenie regionu tomaszowskiego w różnych akcjach charytatywnych, piknikach motoryzacyjnych. Samodzielnie przygotowaliśmy właśnie zbiórkę krwi na Placu Kościuszki, zrobiliśmy akcję pod tytułem Motokropla. No uważam, że grupa wykonała naprawdę kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o swoją aktywność na terenie miasta i regionu. I podjęliśmy taką decyzję, że w tym sezonie zrobimy sobie trochę wolne. <laughs> Po prostu będziemy jeździć, będziemy robić to, co najbardziej lubimy, to, co najbardziej nas kręci w tej motocyklowej pasji, czyli po prostu będziemy jeździć jak najwięcej.
Czyli poznaliśmy już poniekąd grupę Szamana. Za moment, po chwili przerwy i muzyce, porozmawiamy o tym, jak przygotować się na nadchodzący sezon. Będziemy też mieli kilka porad dla podróżujących samochodami, jak zachowywać się, gdy zobaczymy jakiegoś motocyklistę w lusterku. Za moment wracamy.
I powracamy na antenę Radia Fama. No to teraz porozmawiajmy o tym, co ważne dla każdego motocyklisty, czyli o waszych maszynach. Wiadomo, jak zbliża się sezon wiosenny, no to tak jak ja mówiłem, jako kierowca samochodu ograniczam się jedynie do tego, że biorę opony w bagażnik do wulkanizacji, pan przekłada te opony. No i wyjeżdżam, tak? A jak jest z wami? Macie jakieś szczególne przygotowania do tego wszystkiego?
Na pewno motocykl po kilkumiesięcznym zimowym postoju wymaga naprawdę sporo troski i niestety nie każdy o tym wie albo nie każdy o tym pamięta. Jako mechanik motocyklowy mam cały czas styczność z osobami, które zaczynają sezon motocyklowy właśnie od jakichś tam czynności serwisowych. No, zdarzyło mi się raptem dwa razy w tym sezonie przyjąć do warsztatu motocykl, który miał odpowiednie ciśnienie w ogumieniu, tak? To świadczy o tym, że po prostu większość motocyklistów w cudzysłowie idzie na żywioł. Wkłada kluczyk do stacyjki, uruchamia silnik i odjeżdża, jadąc na tak zwanych kapciach, tak, z minimalnym ciśnieniem powietrza w ogumieniu, co w przypadku jazdy jednośladem może być bardzo niebezpieczne, szczególnie w przypadku jazdy mocnym motocyklem. Taki motocykl się fatalnie prowadzi, ciężko skręca i ma tendencję do bardzo niestabilnej jazdy w łuku. Więc zacznijmy przede wszystkim od tego, żeby sprawdzić i wyregulować ciśnienie powietrza w ogumieniu. Zacznijmy przede wszystkim od tego, żeby sprawdzić układ hamulcowy. Po kilku miesiącach stania motocykl wymaga naprawdę solidnej kontroli układu hamulcowego. Z tego układu hamulcowego mógł wyciec płyn, tak? Ten układ hamulcowy mógł w trakcie postoju się zapowietrzyć i może się okazać, że pierwszy sprint do najbliższego skrzyżowania, na którym będzie potrzeba się zatrzymać, niestety skończy się próbą zatrzymania nieudaną, tak? Bo hamulec jeden czy drugi po prostu nie zadziałają, czyli kontrola stanu poziomu płynu hamulcowego, kontrola działania hamulców, zanim ruszymy motocyklem, bujnąć go do przodu, do tyłu, sprawdzić, czy przedni, tylny hamulec działa, kontrola działania świateł, co jest bardzo ważne, dlatego że tak jak powiedziałem wcześniej, kierowcy nie są przyzwyczajeni do widoku motocyklistów, więc jeżeli jeszcze utrudnimy przeciętnemu kierowcy dojrzenie nas na drodze, zobaczenie nas na drodze, jadąc na przykład bez włączonych świateł albo bez sprawnie działających świateł, bez sprawnego oświetlenia, no to dodatkowo jest to jakiś tam kłopot, tak? Więc na pewno szybka ocena stanu technicznego motocykla pod kątem poziomu płynów eksploatacyjnych, ciśnienia powietrza w ogumieniu oraz działania oświetlenia to powinno być taką podstawą. Tym bardziej, że nie trwa to długo, 5-10 minut przeznaczamy na to, żeby ten motocykl przygotować i on powinien W tym momencie być sprawdzony i powinien funkcjonować tak, jak należy.
No to wiemy już o motocyklach, a teraz coś o samych sobie. Teraz temperatura jest jeszcze taka, że osoby poruszające się na tych motocyklach są w miarę ubrane, czyli spodnie jeansowe, gdzieś jakaś kurtka, ale nieraz się widzi, że zbliża się sezon letni, gdzieś nawet sam przejeżdżając obok naszego dworca w Tomaszowie widziałem osobę na potężnej maszynie ubraną w letnie, rzekłbym nawet plażowe ubranie.
No niestety jest to dość częsty widok. No najważniejszy wiadomo zawsze jest kask, tak? Kask motocyklowy. No też nie powinniśmy zwracać uwagi, jeżeli dopiero zaczynamy przygodę z motocyklem, tak? Planujemy wsiąść nawet na motocykl o pojemności 125, no to powinniśmy zadbać o to, o głowę, tak? Czyli mieć dobry kask, ale tutaj kask za 100 zł to nie jest dobry kask, tak?
Nie jest dobry.
Na dobry kask trzeba wydać co najmniej kilkaset złotych, tak? Mamy wtedy gwarancję, że ten kask w momencie upadku, on po prostu się nie rozleci.
A jakieś ubranie większe, no bo shorty też w sumie chyba nie są idealnym rozwiązaniem do jazdy.
No najlepsze po prostu jest dedykowane ubranie do motocykla, tak? Posiadające protektory, posiadające dodatkowe wzmocnienia wykonane z materiału grubszego na ogół, tak? Jest to, większość zresztą ubrań motocyklowych jest wiatroodporna, tak? Co podwyższa nam komfort jazdy. No i oczywiście jest to ta gwarancja, że przy upadku to ubranie się nie rozerwie na strzępy, bo nawet przy 60 na godzinę zwykłe ciuchy po prostu się od razu rozszarpują i po prostu...
Czyli gdzieś poniekąd
Zostawiamy skórę na asfalcie.
<laughs> Dokładnie tak.
jakaś ochrona dla naszej skóry jest. To w sumie mogą być wskazówki przydatne dla tych, którzy mogą od pewnego czasu poruszać się motocyklami o pojemności do 125 cm3, o ile dobrze kojarzę. Bo taka ustawa weszła i każdy, kto ma prawo jazdy kategorii B, na taką maszynę może wejść. Czy wy jakoś to odczuwacie, że poruszają się osoby, no to nie są małe maszyny, to nie jest skuter, który osiąga prędkość do 50 km na godzinę, tylko znacznie szybciej pojedzie, że jeżdżą osoby, które nie do końca gdzieś kojarzą, o co chodzi?
Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o możliwość jazdy 125 przez kierowców posiadających kategorię B prawa jazdy przez minimum 3 lata, ja, to jest może dla niektórych dziwne, jako instruktor nauki jazdy oceniam ten pomysł pozytywnie. Dlaczego? Dlatego, że Uważam, że motocykl jest fantastycznym środkiem na miejski zgiełk, na brak miejsc do parkowania i uważam, że tego typu motocykle o niewielkich pojemnościach, one mogą naprawdę w fajny sposób zastąpić samochód na trasie na przykład dom, praca, praca, dom, czy ewentualnie w sytuacji, kiedy trzeba zrobić niewielkie zakupy. I takim motocyklem przede wszystkim sprawnie się przemieszczamy, takim motocyklem zdecydowanie łatwiej zaparkujemy, taki motocykl zajmuje w korku zdecydowanie mniejszą ilość miejsca. W Tomaszowie na obecną chwilę mamy rozkopane dwa długie ciągi komunikacyjne, ulicę Warszawską i ulicę Oskara Lange. Tak? O ile łatwiej by nam się było poruszać, gdyby chociaż co trzeci, co czwarty samochód nie był samochodem, tylko był motocyklem, prawda? O ile łatwiej byłoby zaparkować w centrum miasta, jeżeli część kierowców tych samochodów, które mają po 3, 4, czasami 5 metrów, przesiadłaby się właśnie na motocykle. My patrzymy czasami na te motocykle jako na maszyny z piekła rodem, tak? My patrzymy na te motocykle przez pryzmat osób, które jeżdżą na jednym kole, które hałasują po zmroku w późnych godzinach wieczornych i budzą małe dzieci, tak? Upalając te maszyny gdzieś na głównych ciągach komunikacyjnych miasta. Natomiast to jest tylko niewielki wycinek motocyklistów, tak? Nie starajmy się w jakiś sposób atakować siebie nawzajem. Nie motocykliści motocyklistów oraz motocykliści nie motocyklistów, że tak powiem, prawda? Dlatego, że motocyklista to nie jest tylko ten człowiek, który jedzie głośno i niebezpiecznie. To są również ludzie, którzy tą pasję realizują po cichu, spokojnie, w sposób bezpieczny. To są ludzie, którzy mają rodziny, którzy są dobrymi sąsiadami, którzy są dobrymi znajomymi, którzy potrafią w tym społeczeństwie normalnie funkcjonować, a jeżdżą motocyklem, bo po prostu jest to ich pasja, jest to ich hobby, tak? Więc kończąc <laughs> swój nieco przydługi wywód z takim apelem, po prostu <clears throat> starajmy się spojrzeć na te motocykle bardziej przychylnym okiem, tak? Dlatego, że one mniej palą, one zajmują mniej miejsca na ulicy, zajmują mniej miejsc postojowych, a oczywiście ryzyko zawsze występuje, odpowiadając na pytanie, tak? Natomiast jeżeli ktoś rozsądny wsiądzie na ten motocykl o pojemności 125 cm, a ktoś, kto jeździ 3 lata samochodem osobowym, z reguły już ad hoc tego trzyletniego doświadczenia odrobinę tego rozsądku, mam nadzieję, posiada, to jeżeli nie ma zielonego pojęcia o tym, jak prowadzić motocykl, no to zgłosi się do jakiejś przyzwoitej szkoły jazdy albo pod okiem kogoś kompetentnego na zamkniętym placu nabierze tych podstaw, które pozwolą mu się bezpiecznie poruszać. Nie są to motocykle szybkie, nie są to motocykle narewiste i serdecznie polecam osobom, które chciałyby z kategorią B prowadzić motocykl, kupno i eksploatację tego typu środka transportu.
No i właśnie pojawiła się tu też odpowiedź na moje kolejne pytanie. Z Arkiem fajnie się rozmawia, bo ja zadam jedno pytanie, on od razu odpowiada na moich 5 kolejnych.
O, dziękuję.
No <laughs> chciałem zapytać właśnie o to, czy ty jako specjalista, jako instruktor polecałbyś właśnie możliwość doszkolenia się, czyli wykupienia sobie kilku godzin, bądź poproszenia jakiegoś znajomego, który jeździ od wielu lat, żeby nam też jakoś pomógł.
Jak najbardziej. Trochę się tutaj może zareklamuję, jeśli wolno. <laughs> Natomiast posiadamy w naszej bazie pojazdów szkoleniowych motocykl o pojemności 125 cm3. Posiadamy odpowiednią infrastrukturę w postaci placu manewrowego, utwardzonego, bezpiecznego, wyłączonego z ruchu innych pojazdów niż pojazdy szkoleniowe. I dzięki tej infrastrukturze i dzięki tej bazie pojazdów szkoleniowych jesteśmy w stanie oczywiście wyjść z ofertą do osób, które mają wątpliwości, czy poradzą sobie samodzielnie albo ewentualnie poradzą sobie z rozpoczęciem tej przygody z osobą, która co prawda jeździ motocyklem, ale może nie być, jakby to powiedzieć, kompetentna metodycznie, jako osoba wprowadzająca w temat.
W sumie czasu nam już niewiele zostało, ale jeszcze na koniec spróbujmy spojrzeć na motocykle od drugiej strony, czyli od osób podróżujących samochodami. Jakieś rady może mamy właśnie dla kierowców z kategorią B, jak zachowywać się widząc motocykle, czy co robić, czego nie robić, no wiadomo, nie zajeżdżać drogi przede wszystkim, bo...
Przede wszystkim, jeżeli chciałbym coś radzić kierowcom samochodów, to chciałbym radzić również kierowcom motocykli, tak? Dlatego, że jest cała masa antagonizmów między kierowcami samochodów a kierowcami motocykli, które tak na dobrą sprawę nie mają solidnych podstaw, solidnych fundamentów. Jeżeli chciałbym coś doradzić kierowcom samochodów, to chciałbym doradzić po prostu dużą dozę ostrożności przy zmianie pasa ruchu, żeby brali poprawkę na to, że motocykl jest pojazdem, który posiada z reguły znacznie lepszą dynamikę od samochodu i na to właśnie trzeba tą poprawkę wziąć, że motocykl z reguły ze skrzyżowania czy ze świateł potrafi wystartować i nabrać odpowiednio dużą prędkość w bardzo krótkim czasie. Więc jeżeli włączamy się do ruchu, kierując samochodem, to poświęćmy temu motocykliście odrobinę dłuższą chwilę uwagi niż w sytuacji, kiedy patrzymy na nadjeżdżający samochód, tak? Kolejna sprawa. Nie starajmy się denerwować, kiedy motocyklista przejeżdża obok nas w korku. Wtedy, kiedy my sobie siedzimy w samochodzie z włączoną klimatyzacją, jest nam bardzo przyjemnie. On w tym samym upale jedzie w kombinezonie, który zapewnia mu maksimum bezpieczeństwa w trakcie ewentualnego upadku i stojąc w korku między parującymi, gotującymi się samochodami, po prostu przeżywa katusze. Więc nie bądźmy zazdrośni o to, że on jest bardziej mobilny, jest bardziej sprawnie poruszający się w tym ruchu drogowym, dlatego, że jakby to powiedzieć, ma za swoje. Jeżeli się przewróci, to się mocno poździera, poobija. Jeżeli ewentualnie w tym korku będzie stał, czy przedziera się między samochodami stojącymi w temperaturze powyżej 20-25 stopni Celsjusza, na pewno nie jest mu zbyt przyjemnie. Więc coś za coś. Mobilność, ale zdecydowanie mniejszy komfort jazdy. No i przypominam kierowcom samochodów, że motocykliści zajmują mniej miejsc postojowych, że motocykliści rozładowują korki. To jest ogromny plus, bo tych motocyklistów dodatkowo sprzyjają mniejszemu zanieczyszczeniu powietrza. Przeciętny motocykl pali zdecydowanie mniej paliwa niż przeciętny motocykl, niż przeciętny samochód, tak? No i kolejna rzecz, życzę kierowcom motocykli, żeby też byli wyrozumiali w stosunku do kierowców samochodów, bo z reguły większość sytuacji konfliktowych, które wynikają między motocyklistą a kierowcą samochodu, nie wynika ze złośliwości kierowcy samochodu, tylko ze zwykłej nieuwagi. Po prostu bądźmy wyrozumiali, bądźmy wobec siebie serdeczni.
I to w sumie byłoby na tyle. Czego życzyć motocyklistom na nowy sezon? Łukasz.
Rozwagi, rozwagi, tak? I tyle.
I przyczepności.
I przyczepności. I tyle wyjazdów, ile powrotów.
Dużo bezpiecznego jeżdżenia.
Dziękuję bardzo. Gośćmi w Radiu Fama byli dziś Arkadiusz Szymański i Łukasz Przybysz. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się tu usłyszymy.
Dziękujemy, pozdrawiamy słuchaczy Radia Fama, a szczególnie wszystkich motocyklistów będących słuchaczami Radia Fama.
Dziękujemy. Tak jest.
Do usłyszenia.